A wiesz co, wiesz co ci powiem? Ten van tak kopci.
<laughs> Super.
<laughs> Dobra, synu, jak, jak trafisz bramkę, to stary przestaje pić.
<laughs> Oni.
<laughs> No, no. Ale to nie jedną, tylko dwie.
Ale, ale tylko dzisiaj.
<laughs> Ale tylko dzisiaj.
Przez godzinę. O-
Nie, że ja muszę pić. To jest, że po prostu przyzwyczajenie z wojska, że snajperów omijam. <laughs> Pa, jak to robi. No i <laughs> twoja wina, kurwa, no i jak świecisz?
<laughs> Jak siedzi.
Gdybyś ty, synu, tak strzelał, ucz się, kurwa. <laughs>
To, bo zobaczył piłka leci w jego stronę, a chuj, jadę wtedy turbo.
Bo to było zaplanowane, patrz co zrobił stary.
O. Zgadza starego.
Widzisz to? Stary kupił sportową furę i teraz napierdala jak ta lala. Pana to.
No w zdrapki wygrał.
Chłopak się nie ruszył, on nie wiedział, co zrobić.
Biegałem.
On, nie, on tak w monopolowym walczy o, żeby z kolejki wyjść.
No kur...
Co jest?
Twój stary samobuja walnął. Znaczy, nie do końca, no ale...
Jak się co?
Ty, ty, typem trafił.
<laughs>
Twój stary pomaga przeciwnikom.
O kur... O, za dużo już.
Patrz co zrobił. Jaką akcję walnął, wziął dośrodkowo sobie, mnie okiwał.
Chuju, złamała się.
<laughs> Gdybyś ty potrafił chociaż połowę jego. Ty kurwa nic.
<laughs> Jestem stary. Kto to zjebał, przyznać się.
Nie wiem, ktoś mi zajebał.
<laughs> Okej, to był on. Zgłoś go.
Przez stary nigdy nie popełnia błędów. Poza życiowymi.
To z Sebastianem.
Brak aktywności doprowadzi cię do usunięcia z gry. Halo!
Co robiłeś?
Kurwa, starego wywalili. Przecież jeździłem tam.
Ty, a... <laughs> A bot...
<laughs> No, ej.
A twój bot trafił gola.
Synu, jest coś ważniejszego niż ta piłka. Jest to honor. Big noi.
<laughs> Nie, kurwa, pakiety kradną. Jebane menele.
Jakie kurwa pakiety? Co ty pier...
To takie kartony.
Znowu spirytus matce zajebałeś.
To byłeś ty, staruchu.
<laughs> A no tak. Dobra, gnoju. Po tym meczu wymieniam cię na zero siedem u sąsiada. <laughs>
<laughs> Deal z życia.
Twój stary biznesmen.
Nie chcę zapisać tej jebany tur.
No kur...